Witam, z tej strony onui dwa, a to kanał Onuj Kielecki. Dzisiaj krótszy odcinek, bo chciałbym zaprezentować nową stronę internetową otworzoną przez miasto oraz również w formie aplikacji. Co prawda już funkcjonuje ponad tydzień, aczkolwiek nie, nie byłem w stanie, nadal w sumie słychać, nie byłem w stanie po prostu nagrać odcinka. Chciałem, żeby pojawił się wcześniej odcinek z dworca P K P, aczkolwiek tam wyszły jeszcze sprawy techniczne, o których będę mówił, więc e, pojawi się prawdopodobnie dopiero w przyszłym tygodniu. Jeśli film Wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę do góry, jeśli chcecie zostać dłużej, zapraszam do subskrypcji tego kanału. A nie przedłużając już mówię, o jakiej chodzi. Chodzi oczywiście o stronę internetową czy aplikację Ulepszamy Kielce. Jest to nowa strona internetowa otworzona dziewiętnastego stycznia bieżącego roku oczywiście. I jak na przykład napisało Radio M dziewiętnastego stycznia, zgłoszenia będą przyjmowane w ośmiu kategoriach: zwierzęta, zieleń miejska i przestrzeń publiczna, komunikacja miejska, porządek i bezpieczeństwo, droga, chodnik, ścieżka rowerowa, bariery architektoniczne, zgłoś pomysł oraz zbieramy dane. Po kliknięciu w dany kafelek wyświetlą się różne podkategorie. Jest to prawda, bo już sprawdzałem sobie tą stronę kilkukrotnie i patrzyłem sobie, jakie informacje pojawiają się. Często nawet już y, zgłoszone, w sensie przyjęte, nawet już rozwiązane są pojedyncze akcje. Zaraz oczywiście przejdziemy do samej y, strony. I ją oczywiście pokażę, bo póki co nie pokazuję, ale no po prostu pokażę zaraz y, już całą mapę. Po wybraniu jednej z nich ukaże się formularz zgłoszeniowy. Kiedy go wypełnimy i zatwierdzimy, dokument trafi do konkretnej jednostki w Urzędzie Miasta, Miejskiego Zarządu Dróg, Zarządu Transportu Miejskiego, Straży Miejskiej lub Wydziału Gospodarki Komunalnej i Środowiska. Tłumaczy Leszek Najgeburski, główny specjalista do spraw inteligentnego zarządzania zrównoważonym rozwojem. Zapewne w, przy Urzędzie Miasta czy coś tego typu. W aplikacji można, można zgłaszać nie tylko interwencje, ale również swoje pomysły. I tak można zgłaszać, bo ich jest sporo, a nawet niektóre według tej strony już są zrealizowane. Muszę pójść zobaczyć, jak będę miał czas, czy są już serio zrealizowane. A widzę nawet jedną niedaleko siebie. W sumie, no w sumie mogę pójść zobaczyć na dniach nawet, bo widzę, że niedaleko siebie mam. Dobra. Zatem już pokazuję Wam ekran. Proszę, oto jest sama strona. Jak widzicie, wiele kropek. Na ten moment ile ich jest? sześćset czterdzieści sześć zgłoszeń. Zaraz zobaczymy ten. I tak, tutaj te żółte, czy jasnozielone, no wybaczcie, ale no ja czasami nie rozróżniam odcieni, to dla mnie to jest żółty, ewentualnie taki jasny zielony bardzo, to są przyjęte, pomarańczowy to są w trakcie realizacji.
Wykonane to są ciemne zielone i zamknięte sprawy to są niebieskie czy granatowe. I tak, zaczynając może od centrum, takiego, no ja przyjmuję centrum jako, nie wiem czy widać myszkę, jako rozgraniczenie tam Czarnowska, dziewięć wieków, Źródłowa, Tarnowska, Seminaryjska, Ogrodowa, Żytnia i Żelazna, o takiej coś chodzi mi. W sumie to, co widzicie praktycznie teraz na ekranie. Um, więc no. I zobaczmy, bo widzę na przykład tutaj mamy w trakcie realizacji zniszczone progi zwalniające, zniszczona nawierzchnia, uszkodzenie i zobaczmy sobie szczegóły, bo tak można zobaczyć. No w trakcie realizacji, aczkolwiek M Z D nie odpowiedziało na to zgłoszenie. Tutaj raczej na to zgłoszenie, chociaż jest ono długie, to raczej powinno odpowiedzieć, tylko teraz kto? Chyba M Z D też. Nie, Straż Miejska, okej. Płyta betonowa zabezpieczająca studzienkę telekomunikacyjną posiada dwie spore dziury, które co jakiś czas powiększają się i może dojść do poważnego wypadku. Studzienka, no tu pewnie ktoś po prostu zapomniał jednej litery, ta znajduje się tuż przed przejściem dla pieszych, skrzyżowanie świetlne ulicy Zagórskiej Źródłowej idąc od strony Placu Targowego. Jest to fantastyczny wręcz opis, praktycznie idealnie obrazujący, gdzie jest to. I myślę, że takie opisy chciałabym mieć każde, w każdym zgłoszeniu. Bo tak naprawdę praktycznie jesteśmy w stanie opisać co do dosłownie, me-, co do pojedynczych metrów, gdzie dane miejsce się znajduje. I myślę, że jest niedaleko od tego znacznika, aczkolwiek wiadomo, znacznik nie zawsze musi pokazywać dokładne miejsce, a taki opis jak najbardziej już tak, no bo raczej nie będzie tam kilku studzienek, y, telekomunikacyjnych, chociaż <laughs> trochę nie byłem w tym miejscu, więc może ten. I odpowiedź Straży Miejskiej: powiadomiono pogotowie techniczne firmy Orange. Czyli no, zrobili coś. Aczkolwiek no akurat to nie leżało w, nazbyt w ich kompeten-, kompetencji. Nie wiem, dlaczego akurat to zostało przekazane Straży Miejskiej, a nie M Z D, ale dobra, to już pomijam. Co my tu mamy dalej na przykład? Może jakieś przyjęte zgłoszenie? O, tutaj. Wycinanie drzew. Nie ma takiej kategorii, dlatego zgłaszam w tej. Przewrócone drzewo. Eee, nie wiem, co to ma za znaczenie. Okej. To. Czytałem to zgłoszenie i jest bardzo ciekawe, aczkolwiek tam jeszcze jest propozycja zaraz obok, której akurat teraz nie widać, yy, która jest wręcz genialna i zaraz ją pokażę. Uszkodzona płyta stalowa służąca do zasłaniania kosza na śmieci wbudowanego w wiatę przystankową. Jest przyjęte, ale M Z D póki co nic z tym nie zrobiło. Wiadomo, no spokojnie, no to dziewięć dni to może jeszcze nie zdążyło dojść, czy coś, no to jeszcze poczekajmy na spokojnie. Tu natomiast y, są dwie rzeczy i nie chodzi mi o tą, bo te stojaki to widać, że one praktycznie wszędzie są zrealizowane. Chodzi mi o ten pomysł. Kładka nad drogą zamiast dwóch przejść dla pieszych. Rozumiem, że to chodzi o te przejście po środku żytni, pomiędzy przystankami, to jakby na środku w sumie, pomiędzy, pomiędzy rondem a węzłem Żytnia.
W mniej więcej równej odległości. To, które tutaj zaznaczone jest taką czerwoną, przerywaną i jest takie, no, w jednym miejscu nie jest równoległe, jakby jest równoległe, ale nie jest proste. Mam nadzieję, że wiadomo, o co chodzi. Kładka nad drogą zamiast dwóch przejść dla pieszych. Po zmianie przepisów przejazd przez Żytnią, szczególnie w godzinach szczytu, to podchodzące pojedyncze piesi, czasem wbiegające pod samochód, bo śpieszą się na autobus. Jest to prawda. Często przechodząc Żytnią spotykam się z takimi sytuacjami. Nieraz są wypadki i to potrącenia, a nie kolizje. I to jest kluczowe, bo kolizje zdarzają się na rondzie tym rondzie Giedroycia, które jeśli nie zostanie wyremontowane i prze, przemianowane do, do tfu, hybrydowego, do y, turbinowego, to nawet nie ma co szukać. Natomiast y, ta kładka jest bardzo ciekawym pomysłem, a ze względu na to miejsce, o którym myślę, że to jest to miejsce, bo to raczej nie chodzi o skrzyżowanie już przy, przy samym węźle Kielce-Żytnia, yy, czy po prostu węźle Żytnia. Jeśli chodzi o to po środku Żytniej, to jest to idealny pomysł, bo raz, jest tam miejsce na to, a dwa, faktycznie jest to dramatyczne przejście dla pieszych, bo tam ludzie co rusz przechodzą i tam czasami są dramatyczne sytuacje, żeby przejść. Zważywszy również na to, że to jest ulica dwupasmowa w obie strony, gdzie mamy od gromu busów i autobusów, które często nie zdążą wyhamować, a ludzie, tak jak jest napisane w tym zgłoszeniu, po prostu wbiegają na przejście dla pieszych. Z jakichś ciekawszych, no to tutaj są patrole nocne na koczujących bezdomnych. Co ciekawe, nie znaleźli żadnych bezdomnych, a w wiadomościach o tym trąbią. No cóż, zdarza się. Co my tutaj mamy? Przekrzywiona lampa. Latarnia uliczna została wyprostowana. Ciekawy jestem, czy faktycznie ona była przekrzywiona i czy została wyprostowana. W sensie drugi mogę sprawdzić, tego pierwszego niekoniecznie, bo no nie, nie byłem wtedy, kiedy była przekrzywiona. Ale no, no muszę tu zaufać, że e, jakby została ona naprawiona, a nie zostało tylko napisane, że została naprawiona, bo to też ważna kwestia. Stojaki te bardzo ciekawe... O, wczytuję mi dane. E, To jest ciekawa kwestia, bo to jest sporo propozycji na te stojaki. Ciekaw jestem, czy to jest w ogóle od tej samej osoby, czy to jest od kilku osób. W sumie mogę zobaczyć tutaj, na przykład mam dwudziestego pierwszego stycznia siedemnasta trzydzieści siedem, a tutaj też jest stojak ukształtny. dwudziesty czwarty. Hmm. Ewentualnie może być to ta sama osoba, która po prostu poszukała miejsc i wypisała je. Dobra. Dalej mamy to na przykład. Wysoki krawężnik na przedłużeniu Placu Konstytucji.
O, pff, kurde, czy tam jest... Może być tam za, za wysoki na Piotrkowskiej, faktycznie. E, jeśli chodzi o Piotrkowską, bo nie wiem w sumie do końca, o który fragment chodzi. E, ciekaw jestem, kiedy pojawi się tu jakieś... Chyba że od... Potrzebne są pasy do zawracania w każdym kierunku. E, pasy do zawracania w każdym kierunku. Rozumiem, że to jest nawiązanie do zawrotki, o której powiem w podsumowaniu styczniowym. Em, natomiast, e, no, jak widać, jest, będzie to póki co jedyna zawrotka e, w, na tym skrzyżowaniu. Co jest dziwne, bo na przykład em, skrzyżowanie, e, no jak widzicie, to skrzyżowanie ma dwie takowe zawrotki. I to chodzi mi oczywiście o skrzyżowanie Sandomierskiej, Źródłowej, Alei Solidarności, Alei Dziewięciu Wieków Kielc. A ym, no tutaj to w ogóle... O, oni tu już mają rozplanowane, jak to będzie wyglądać. To jest ciekawe. No to jest chyba w ogóle wzięte z tego OpenStreetMap. Chyba tak, OpenStreetMaps. No, ale tutaj, no fajnie to jest rozplanowane. Mi się to podoba, bo tutaj mniej więcej widać zarys. W przeciwieństwie do pewnego ronda, które w końcu nie powstało. No myślę, że większość osób wie, o co chodzi. E, co? Ale what? Nie wiem. E, Okej, nie wnikam. Absolutnie nie wnikam, bo nie, nie wiem, skąd to się wzięło. Dobra. Instalacja podziemnych kontenerów na odpady komunalne z wykorzystaniem środko-, środków zewnętrznych, środki, środków mieszkańców i miasta w ilości wynikającej z ilości produkowanych odpadów przez mieszkańców. Miasto nie odpowiedziało. W sensie wydział oczywiście komunalny. Yy, więc tak. Coś tu ciekawego, no to oczywiście jakieś po przekopach wzdłuż chodników. A, to, to chyba... A nie, to jest, to jest z tym Lewiatanem, ale w sumie dobra, jak już ten. Po przekopach wzdłuż ulicy, wzdłuż chodników leży dużo pozostałości po demontażu kostki brukowej i dużo błota. Lokalizacja y, tuż przy Lewiatanie. I to też jest w miarę dobra lokalizacja, bo jest podana ulica i jest podany sklep. Więc myślę, że okej. Opatrolowano wskazany region, nie stwierdzono odpadów. Pracownik sklepu Lewiatan poinformował, że prace zostały zakończone kilka dni temu i teren został posprzątany. Tu jest natomiast w tak małym obszarze jest siedem propozycji. Eee, tu chyba od miesięcy nie został uporządkowany plac budowy, to chyba zostało zgłoszone, jak dobrze, tak. Od miesięcy nie został uporządkowany plac budowy przy remoncie ulicy Skalistej. Leżą tam jakieś rury, tablice informacyjne i inne śmieci. Na miejscu w pasie drogowym stwierdzono złożone odpady. Skierowano, skierowany został e-mail do M Z D celem usunięcia. Nie wiem dlaczego, to też mnie zastanawia, dlaczego to od razu nie poszło do M Z D, a poszło do Straży Miejskiej. Coś tu jeszcze nie jest tak na sto procent zrobione, jak powinno być. E, oczywiście to są tylko pojedyncze, no nie będę wszystkich przytaczał, bo nie mam po prostu na to czasu i wam nie chcę zatracać czasu. E, pamiętam, że tu jeszcze na stoku chyba był wrak jakiś Orląt Lwowskich, to był tu?
Um, tak, okej. Witam na parkingu przy bloku na stoku pięćdziesiąt B. Na jednym z miejsc postojowych został postawiony wrak pojazdu Honda Civic, tu rejestracja. Auto jest zniszczone, opony poprzebijane oraz auto stoi z otwieranymi drzwiami, co zagraża autom stojącym obok. Odpowiedź Straży Miejskiej. Ustalono właściciela pojazdu, próba dotarcia do właściciela do dalszej realizacji przez patrol Eko. Pojazd został usunięty przez właściciela w dniu dwudziestego piątego stycznia. Tu musiałbym zapytać się kogoś, kto na stoku mieszka, czy faktycznie, aczkolwiek niekoniecznie jedną osobę, którą mam, którą mam ze stoku, to ona chyba nie mieszka konkretnie w tej części. O, nielegalne składowisko śmieci na samym rogu widzę. Hmm. Interwencja realizowana pod numerem... A, no dobra, okej, okay, warto wiedzieć. A nie, bo tu są jeszcze... Co? Czemu są dwa różne numery? Nie wiem, nie wnikam. E, dobra, no to oczywiście link zamieszczam w opisie filmu. E, natomiast już wam dziękuję za oglądanie. Jeśli e, chcecie zobaczyć, jeśli wam się film spodoba i chcecie również w przyszłości, jakbym, chcecie również w przyszłości, żebym pokazywał takie strony nowe Urzędu Miasta, lub na przykład Urzędu Wojewódzkiego, albo Urzędu Powiatowego, Starostwa Powiatowego, przepraszam, na przykład Powiatu Kieleckiego, czy jakiegokolwiek innego powiatu, ale to do innych powiatów to musiałbym specjalnie szukać. To dajcie znać oczywiście w komentarzach. Jeśli chcecie zostać na dłużej, subskrypcja, bo to oczywiście motywuje mnie, a, ale nie jestem aż tak mocno napalony na te subskrypcje jak na głównym kanale, bo ten kanał dopiero się rozkręca, a główny, na głównym kanale chciałem już osiągnąć te sto subskryp-, subskrypcji do końca roku. Tu trzydzieści, dwadzieścia, może nawet dziesięć do końca roku będzie dobrym wynikiem. Zobaczymy, jak się przyjmie w ogóle ta, ten kanał. Zatem nie przedłużając już, dziękuję za oglądanie. Do następnego, trzymajcie się i cześć.